Witam, w dzisiejszym poradniku chciałbym Wam zaprezentować, jak postawić serwer Minecrafta Roleplaya na Bukkicie dla wersji Minecrafta jeden dwa pięć. Pobieramy plik, do którego link jest podany w opisie. Jest to ten instalator. Po pobraniu otwieramy go zwyczajnie. Czekamy, aż się rozpakuje, dekompresuje cały instalator. Klikamy dalej. Po przeczytaniu licencji akceptujemy ją. Dalej. Instaluj. Chwileczkę czekamy na zainstalowanie. W zależności od komputera może to szybciej, krócej trwać. No. No, możemy sobie wybrać yy, no, yy, odpalenie od razu launchera, bądź możemy zakończyć bez odpalenia. Na pulpicie nam się robią dwa skróty do launchera i do deinstalatora. Mamy do nich również dostęp w menu Start, gdzie to, o, tu Ordenix, o, i tu jest. Domyślnie się mój cały, moje całe pliki serwerowe instalują w updacie. Niestety nie da się tego zmienić. O. Tu są wszystkie pliki. Jeżeli by ten launcher, co jest podany, czyli ten, nie działał, bo by tu jakieś bzdury wyskakiwały. Czasem jest, że w starszych wersjach Windowsa są niektóre komendy wsadowe dla bata nierozpoznawane, to proszę spróbować odpalić z tego serwer. Jak widać, serwer działa. Spis wszystkich pluginów jest podany w opisie. Jeszcze jedna ważna informacja, jak weźmiecie ten serwer, pobierzecie, wiem, że większość osób ma niestety Minecraft No Premium, no to musicie w pliku o tym sobie nie dość, że I P dać, to jeszcze zmienić online mode. O, tu. Akurat ja dałem na false. A, to nawet dobrze się składa. To nie musicie zmieniać, nie było pomocy. Dobrze, to zapraszam do subskrybowania, łapkowania, komentowania. Dziękuję za obejrzenie.